Koło jeziora Liwia Łuża. Jesteśmy w Skalnie. Trochę pokręcić za rybką. Jest 8 lipca. I co? No i tragedia. Oto woda. Same zielsko. Nie ma nic. Nawet kawałka wody, żeby po prostu przynętę rzucić. Masakra normalnie. Tragedia. Tragedia. Strasznie pozarastane i zielska. O, jeszcze woblerem się zaczepiłem. Ała! Się wobler zaczepił. Oj, oj, oj. To spadamy z powrotem. Chociaż sobie krowy obejrzę. Czy nie zasnęły na polu. Straszne łowisko. Ała! Ała!